De Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej trzy, zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny.
W listopadzie na terenie powiatu lubaczowskiego Straż Pożarna reagowała dwadzieścia dziewięć razy. W zdarzeniach tych poszkodowanych zostało jedenaście osób, w tym jedna osoba poniosła śmierć. Ponad dwustu strażaków ugasiło pięć pożarów, wyjechaliśmy dwa razy do alarmu fałszywego i dwadzieścia dwa zdarzenia miały związek z usuwaniem skutków miejscowych zagrożeń. Strażacy uratowali mienie o szacunkowej wartości około dwustu piętnastu tysięcy złotych. Najczęściej do zdarzeń dochodziło na terenie miasta Lubaczowa. Tutaj, y, mieszkańcy mogli usłyszeć dźwięk syren strażackich aż osiem razy. Y, razem, y, z jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnych włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego współdziałaliśmy trzynaście razy. Jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych nie włączone do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego współdziałały na miejscu działań, y, pięć razy.